Uszanowanko wszystkim. Znów mamy ekstralinie i lawendowe. Ostatnie ekstralinie poszły tak dość średnio, delikatnie mówiąc, bo na trzy ekstralinie żadne nie było wygrane, tylko było jedno wygrane lawendowe i tam było chyba dziesięć złotych. Może los się odmieni. Może w końcu coś tutaj wpadnie. Lawendowe mamy z numerami jedenaście, dziewiętnaście, a ekstralinie mamy y, każde z innej paczki numery osiem, jedenaście, dwadzieścia. Zaczynaliśmy wcześniej od najmniejszego do najwyższego, no to teraz pojedziemy w drugą stronę. Zacznijmy od numeru dwadzieścia, linii tutaj jeszcze nie ma. Sprawdzamy, jakie są symbole. Balon, tęcza, balony, tęcza. Balony, tęcza. Tutaj są też balony, tu jest tęcza. No tak dość mało, znaczy tak średnio było tutaj zdrapnięte z tej, z tej prawej strony, tak więc teraz nic dziwnego, że powtarza się ta tęcza i, i, i balony tutaj często i jest co drapać. Nie ma więcej chyba. Piłka sakwa. Jest piłka, brak łódki. Jest sakwa, brak motyla. Piłka sakwa. Brak korony, brak serca. No i tyle chyba. Kolejne dwa. Krab gwiazda. Jest gwiazda. Tutaj dopiero rozpoczyna tą linię. Jest gwiazda. Tutaj brak łódki chyba po raz kolejny. Brak motyla chyba też po raz kolejny. Krab. Brak łódki po raz kolejny. Tak więc chyba będzie pusto, coś tak czuję. Diament. No i tu brak korony. A czy korona by dała jakąś linię? Dałaby jedną. No i teraz drugą, więc korony nie będzie. Nie będzie tej sekcji. Łódki nie będzie. Słoń jest jeden. Słoń, oby był słoń jako ostatni. Oby jako ostatni był słoń. Bo motyla też nie będzie. Serca nie będzie. Korony nie będzie. Więc to odpada, to odpada. To odpada. To odpada, to odpada, to odpada, to odpada. Czyli co? Na słonia trzeba liczyć.
Że będzie słoń. No chyba że znów będzie jakiś symbol, który da wiele, wiele linii. No ale to jest rzadkość. Raz się tak zdarzyło chyba z tym sercem wtedy. A tutaj czapka. Jest czapka, ale ona nie da linii. Tak więc wychodzi na to, że pusto. Serce, motyl, łódź. Serce nie widać. Motyla nie widać. Łódź też nie widać. Korona nie widać. Ym, diament. No ale ten diament przed chwilą drapałem, ale i tak jeszcze korony brakuje. Ten tęcza była, ale brakuje motyla. Mm, słoń. Może właśnie, może został pominięty. Nie, niestety nie. Więc wychodzi na to, że jest pusto. No niestety, kolejne ekstra linie puste, lawendowe, numerem jedenaście. Gdzie tu jest? Tutaj się ukryła ta cyfra. O, jest dziewięć, a drapnęła mi się tu jakaś litera. Ale nie widzę, co to dokładnie. D albo P. A nie wiem, nie wiem, czy są trzy razy P. Chyba nie. trzy razy D jest możliwe, że, że jest i to wtedy chyba dziesięć złotych. Chociaż nie jestem pewien. Sprawdzimy na końcu, co to będzie. Ekstra linie. Jechali, jedziemy z góry na dół, czyli teraz wychodzi, że numer jedenaście. Numer paczki pięćdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt cztery. Sprawdzamy. Podkowa serce. Podkowa. Podkowa. Kolejna podkowa i tu podkowa. I tu brakuje biedronki. Drugi raz, więc biedronki nie będzie. Serca nie było chyba w ogóle, tak mi się wydaje. No dobra, no to kolejne dwa. Krab oraz piłka. Co to da? Tu na razie jeszcze nic nie daje. Tu też jeszcze nic. Tu daje to, że jest biedronka po raz kolejny. Mm, co drapiemy? Krab, piłka. O, tutaj aż dwa są symbole i zostaje rower. Rower póki co po raz pierwszy. Nie, drugi, więc roweru nie będzie. Ajajaj, czyli znów będzie chyba albo przegrany, albo może na farcie jakaś linia wpadnie.
Krab. Tutaj diament widzę, że był. A... No tu biedronka jest trzy razy, to cała sekcja odpada. No i tyle. Czyli nie, jak nie będzie biedronki, no to nie będzie tego, nie będzie tego. Tu jest rower, czapka. Mm, rower jest tu i rower jest tu, czyli roweru nie będzie. Cała sekcja odpada, cała sekcja odpada. Tu może będzie, no zobaczymy. Łódź, kwiat. Roweru i tak nie będzie. No i nie ma więcej. Chyba będzie pusto. Okulary. Brak sakwy. Na razie to jest chyba pierwsza linia, gdzie brak sakwy. Okulary. O, już druga. No dobra, no to w takim razie czy coś by dało linię? Dałoby linię gwiazda. Gwiazda dałaby jedną linię, tu by nie dała... A, dwie linie, czyli gwiazdy nie będzie. Leżak by dał linię tu i tu by nie dał linii. A czapka nie dałaby linii tu, nie dałaby linii tu, nie dałaby linii tu, czyli czapka. Ach, jakie to przewidywalne, no. Jakieś słabe te ekstra linie mi sprzedali. Będę musiał reklamować. Biedronka, Biedronka, rower. Biedronki nie widać, roweru nie widać. Gwiazda nie widać. Leżak, sakwa. Sakwy nie widać, leżaka nie widać. Rower sprawdzany. Dzwon? Nie. Czyli co? Czyli puste? Chyba tak. No to wychodzi. Niestety. Kolejne ekstra linie puste. Lawendowe z numerem dziewiętnaście. Czy będzie tutaj dziewiątka? Przydałoby się zniwelować trochę te minusy ostatnie.
osiem i dwie szanse. I na koniec siedem, tak więc pusto. Ekstra linie na koniec z najniższym numerem przygotowanym to osiem. Dużo jest drapnięte, tak w, no, z prawej strony są takie, gdzie brakuje, pełno jest takich, gdzie brakuje tylko jednego symbolu, czyli tu wiatraka, którego nie będzie. Hmm. Słońce jest dwa razy, też nie będzie, czyli to odpada, to odpada, to odpada. Biedronka póki co jeszcze nie odpada. Cytryna może być. Sprawdzamy. Podkowa cytryna, już mi się trochę tutaj kwiat drapnął. No ale zaraz to dojdziemy do tego. Podkowa cytryna. Czyli biedronka już odpada. Diament też dwa razy. Wiatrak to odpada, tak czy siak, więc odpada cała sekcja ta. Słońce odpada? Chyba nie, póki co. Zaraz zobaczymy. Podkowa cytryna. Będzie ciężko o linię. A, myślałem, że to kwiat jest. A tu balony. Balony klucz. E, nie ma chyba ani jednego, ani drugiego w ogóle. Jedziemy dalej. Chyba będzie ciężko o linię. Dzwon, piłka. Dzwon gdzieś był. O, tu jest. Ale tu jest wiatrak, więc to nic nie daje. Piłka w linii z biedronką. No to będzie jeszcze korona i, i co jeszcze? I coś, czego nie ma. Korona i to, co by dało linię w tym momencie. Tu jeszcze był dzwon. To, co by dało linię w tym momencie, to moneta, która tutaj nie da linii, a tu da linię. I to będzie jedyna linia wtedy w całej tej grze, więc oby była moneta. A tu jest krab, którego w ogóle tutaj nie ma. Tak więc czego nie mamy? Wiatrak, słońce. Nie ma. Moneta. Nie ma. Biedronka. Nie ma. Diament. Też nie widać. Więc chyba sprawdzone wszystko, tak więc cóż, znów nie ma linii. Słabe te, te ekstra linie coś. Nie, nie wchodzi teraz nic. Tak więc jedyne co, no to mamy to lawendowe z tą dziewiątką. Oby tu było więcej niż pięć, ale i pięć będzie dobrze. Znów spory minus, niestety, ale jeszcze parę ekstra linii do drapania zostało. Tak więc zapraszam do subskrybowania. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.